Jak powiedziałem, plan ten składający się z dwudziestu ośmiu punktów praktycznie oznaczał pełne zwycięstwo planu strategicznego Władimira Putina. To znaczy, jeżeli pokój by został zaprowadzony na podstawie tej platformy, tych propozycji, rzeczywiście strategiczne cele Władimira Putina w kontekście ataku na Ukrainę zostałyby spełnione. Bo przypomnijmy, że głównym celem tej wojny nie jest ochrona języka rosyjskiego bądź bardzo istotny, ale jednak kawałek państwa ukraińskiego. Celem tej wojny jest podporządkowanie i pozostawienie w rosyjskiej strefie interesów Ukrainy, jak i jednocześnie uznanie prawa Rosji do kształtowania porządku bezpieczeństwa w Europie Środkowej, przynajmniej w Europie Środkowej. Te wszystkie punkty sprowadzają się do tego, że takie cele, które sobie postawił Władimir Putin na początku tej wojny, zostałyby spełnione. Dlatego to był tak wielki wstrząs, przede wszystkim oczywiście na Ukrainie, ale również w innych stolicach państw europejskich. Wstrząs na tyle duży, że pojawiły się niebezzasadne moim zdaniem porównania do Monachium.